Łysy panie, DJ Remo, zostaw mnie! Lubię twoje utwory, naprawdę, puść mnie! Siemano Wojtki, jak za starych dobrych czasów. Witam was dzisiaj w horrorze. Dawno nie było żadnego horroru, dawno nie było w ogóle horroru tak dobrego jak Outlast. Ci, którzy są na moim kanale od początku ze mną, no to wiecie, że Outlast 1 i dodatek do Outlasta 1, czyli Whistleblower, były nagrywane od początku do końca przeze mnie. I to była jedyna seria, którą mi się zajebiście nagrywało i zajebiście mi się grało w ten horror. I dzisiaj gramy w Outlast 2. Jaram się tym demem, wiem, że już wszyscy to nagrali na YouTubie, ale ja muszę nagrać, ponieważ pisaliście do mnie, czy nagram, bo byście sobie obczaili, jak ja w to gram. Tak więc lecimy z demem i lecimy z pełną wersją Outlasta 2 na kanale, jak wyjdzie w marcu. Tak więc ja się jaram, Outlast 2 demo. Będę żałował, że gram w tą grę.
Let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good.
Słychać samolot. Lecimy samolotem. Jest dobrze, jest dobrze, jest na razie dobrze, ale to horror i zaraz coś pewnie pierdolnie.
Stretch of highway, 100 miles from the nearest.
O, już się dzieje! Co się dzieje? Samolot się chwieje w dół. Słyszycie to? Słyszycie tę turbulencję? Wow! Outlast 2! Outlast 2, moi drodzy. Outlast 2! Ile oczu? Outlast 2. Ja się nauczyłem już przez jedynkę i przez dodatek, żeby się nie bać. Ale to będzie ciężkie. O! Spieprzyliśmy się z góry. Prawdopodobnie nie możemy chodzić, ale to są gry komputerowe, więc pewnie będziemy mogli chodzić. Straciliśmy okulary. Pan Hilary zgubił okulary. Gdzie są moje okulary? Wojty Ślepotini! Gdzie moje okulary? Łap te okulary. Nie możemy być Wojtini Ślepotini. Musimy być porządnym Wojtkiem z pełną wizją. Okej, nasze gałki oczne już dobrze wyglądają. Kamera. Wow! Zmieniła się kamera od czasu Outlasta 1. Teraz możemy nagrywać nią w 4K. Ale ten rozwój technologiczny leci rozwojowo szybko bardzo. Okej, człapiemy. Piękna kamerka z noktowizją. Musimy znaleźć jakąś Lynn, czyli naszą prawdopodobnie żonę, matkę, dzieci, człowieka z cyckami, kobietę, piękną panią domu. Podoba mi się. Zaraz pewnie ktoś mnie będzie chciał zabić, tak jak to w każdym Outlaście. Co tu robi dom na takim zadupiu? Opuszczony dom. Nie wiem, czy tam to normalny tu żyje. Halo?
I'm lost and hurt.
Jestem zgubiony i ranny i dawno nie widziałem mojej panny. I co mam zrobić, kurde mol? Jak jestem na zadupiu, yo, yo, yo! Witamy w świecie Outlast 2. Wojtek, sam chciałeś w to grać, a teraz płaczesz, że jest kurwa za ciężko i że jest strasznie. Okej, dobra, ale to tylko demo. Do pełnej wersji gry może nie dostanę zawału. Wchodzimy w jakąś wioskę! Cholercia, cholercia. Tam jest światło.
Nie wiem, czy tam wchodzimy? Witam, dzień dobry! Dzień dobry! O, panie! To przecież ta kura była zainfekowana! Ale bierzemy baterię. Bierzemy baterię, stary, współczuję ci po takim obiedzie. To tylko pójść i się wysrać, ale już tobie chyba wszystko jedno. Jeszcze ta zupa pewnie była zasłona. Dobra. Jezu, jak tu ciemno jak w dupie jest. Czemu jest tak ciemno jak w pupce czarnucha? Czy można tutaj wejść? O! Kurwa! Dobra, dobra, wychodzę. Zamykamy te drzwi, zamykamy te drzwi. Siedź se tam w tej szafie, ty! Wow! Dobra, przeładujmy baterię standardowo. Okej. O! Czy to Freddy Krueger? Czemu oni od nas odchodzą? Ja już mam dreszcze, ja już mam dreszcze. O, ty skurczybyku! Idź tam, oraj pole, jesień nadchodzi. Zbieraj plony, bo na zimę będzie już za późno. Ale mu powiedziałem, tu krzyż, wszędzie krzyże, jaka ta katolicka farma. Czy to jest rowerek z piły? Jigsaw, czy to ty? Jigsaw? O skurwesyn, ty. Ale młyn, jeszcze ta muzyka. Zaraz coś pierdolnie. W tym domu ktoś jest. W tym domu ewidentnie ktoś jest. Pierdzielę to, pani krowo. Współczuję, współczuję pani. Spokojnie, no stary dobry Wojtek, horrorowy Wojtek, musi wejść chyba tutaj. Halo? Jest tam kto? Spokojnie. Jest bateryjka. Nic nam się złego stać nie może. Czemu jestem obsrany? Ja naprawdę jestem tak obsrany. Tu nie można wejść. Te domy żyją własnym życiem. One tak skrzypią. Wow! Wbijamy. Aha, musimy wejść przez okno. Wbijamy! Ty kruku walony! Ale mu powiedziałem. Czemu ja muszę wchodzić do tego domu, jak stąd wyłonił się kruk, dzika bestia, a ja nie miałem pokebola, żeby go złapać. Żyjemy, Wojtek, ogarnij puls. Reload battery. Reload battery. Nic nam się złego nie może stać na razie. To w ogóle się pisze na takie ekspedycje. Tutaj krzyże, tutaj krzyże. Tu ktoś mnie obserwuje, ale czuję soczysty wpierdziel od jakiejś bandy dresów, ty. Naprawdę. Ale to nic, my się nie boimy, lecimy. Satanas Mikaldei. Nie wiem, czy to dobrze, że przeczytałem to na głos, bo to ma jakiś związek z szatanem, no ale wbijamy. Wbijamy tutaj, do piwnicy. Okej, okej. Ciemne korytarze. Jak ja kurwa uwielbiam ciemne korytarze. O matko kochana. To Bóg się rodzi, święta idą. Się urodził chyba tutaj, ty. Nie ma go, nie ma dziecka. Tutaj jakaś poszlaka. Co? Ile martwych dzieci! W tym wypadku nie jestem za aborcją. No zobaczcie, co tu się dzieje. Krzyż z martwych dzieci. Stąd w ogóle spieprzamy stąd. W dupie to mam. Konik polny, ty.
Begging
O! Ta studnia do mnie godo. Ale klimat grozy. Typowego horroru. No nie gadajcie, że ja muszę wejść do tej studni, jak tutaj coś mi wyskoczy. Te huśtawki z typowego horroru, które się same bujają. Ona do mnie gada cały czas. Dobra, idziemy z nią. Nie, ja się boję. Ja zamykam oczy.
to sleep.
Zaraz mnie coś wpierdoli. <laughs> Wiedziałem, że mnie coś pochłonie. Gigantyczny penis. Kto to w ogóle był? Kameruj to. To look behind, hold left alt. Nie wiem, czy ja chcę look behind. Naprawdę, wgięło mnie w fotel. Jeszcze do mnie szepcze psycholka. Może to ta nasza żonka coś chce od nas. Może chce się lizać, dlatego był taki długi jęzor ze studni. A, możliwe. Okej. O, kurwa! Trzęsie się co najmniej, jakbym się spierdział po bigosie. Naprawdę, z fasolą. <laughs> Co ja gadam w ogóle? O! Skurwysyn! Jesteśmy w szkole. Ja pierdzielę, demon! I to nie jest nauczyciel. Znaczy, może to był nauczyciel. Czemu jesteśmy w szkole? Czemu ktoś się z nas śmieje? Czy możemy tutaj wejść? Możemy. Ale ja bym się porozglądał. Ja bym się porozglądał, nie możemy żadnych szafek otworzyć. Wy nawet nie wiecie, jak ja się sram, chodząc tutaj sam. Jeszcze jest tak ciemno w pokoju, że nie wytrzymam. Nie bójmy się, pokażmy, że jest w nas moc. Idziemy na korytarz. Halo, halo, witam państwa serdecznie. Na korytarzu, gdzie jest jakaś stołóweczka. Głodny Wojtek jest spragniony stołóweczki. O, jakieś kurde szafki się otwierają. Ja pierdzielę. Czy my możemy się schować w szafce? Ta szafka jest głośniejsza niż cała gra komputerowa. Okej, możemy się schować w szafce, ale na razie póki co nie mamy baterii. Nawet nie wiecie, jak ja się trzęsę. O, demon z pizdy wyszedł! Nie możemy tu wejść. Okej. O, kto to gada? Kto to gada? Jakieś odgłosy są. Dobra, ja nie chcę tam wchodzić. Weź sobie, demon, całą pomidoróweczkę dla siebie, naprawdę. O! Co to za kurwa odgłosy z dupy? Nie, ja przepraszam, że tak przeklinam, ale naprawdę to jest ciężkie. To jest ciężkie i straszne. Okej, ale spokojnie. Tutaj mamy jakąś kartkę, tutaj jakiś centaur, tutaj jakiś jednorożec słodki, a tutaj jakieś dzieci. Okej, musimy tą pozytywkę wziąć chyba. Tak więc kręćmy pozytywką. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Pozytywka w każdej gierce horrorowej. Źle się kojarzy. Zaraz mi coś wyskoczy na łeb i tyle z tego będzie. O, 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 o. A, kurwa! Ja pierdolę! Demon! Jezu Chrystus! Aaa! Ty śmieciu zajebany! Co ja muszę tu zrobić? Mogę się schować. Mogę się schować. Panie. A! Panie! Panie, bo zaraz wyjdę z siebie i walnę cię tą gaśnicą. Tu jest bateria, bierz tą baterię, stary, przeładuj to. Czy ja mogę tutaj wejść? Czemu to jest zamknięte? Co ja mam zrobić? Aaaa! Ty skurwolu! No zżygam się zaraz w grze i w prawdziwym życiu też się zżygam. Nie no, przepraszam was, że ja tak przeklinam, ale to są emocje. Nie mogę wyjść stąd. Czemu? Teraz mogę tu wejść? Co? Co to za Narnia jest? Przycisnąłem się gdzieś. Jaka ta gra jest chora! No ta gra jest po prostu chora! Aaaa! Uczennica spierdziela przed klasówką. Czemu ja się tak za...
Czy to pani dyrektorka? Pani dyrektorko, czemuś się pani powiesiła na moich oczach? Okej. Okej, nie wiem, czy ja dalej chcę w to grać. To jest demo dopiero. A co będzie pełna wersja, to ja się chyba zesram. Okej, okej, cały się telepie, cały się telepie, cały się... O, skurwysyn! Łysy panie, DJ Remo, zostaw mnie! Lubię twoje utwory, naprawdę, puść mnie! Puszczaj mnie, ty psychopato! <laughs> O nie, on tu idzie, panie! Ten se tu dziabie kogoś. Co to jest? Co to za gierka jest? Gdzie ja jestem? Tu są wisielce, ktoś mnie goni? Gonią mnie! Pole kukurydzy. W każdym horrorze pole kukurydzy się jakoś źle kojarzy ze wszystkim. Nie wiem, gdzie ja mam iść nawet. Nie mamy baterii. Dobra, spierdzielamy. Tu bateria jakaś leży? Nie, możemy się schować w beczce. Super! Schowaliśmy się w beczce i co nam to daje? Nic nam to nie daje, ponieważ... Czekaj, tutaj idzie jakiś frajer po prawo. Ja się muszę... Jak ja nie wiem, gdzie ja mam iść, byłoby łatwiej... O kurde! Czy wy widzicie tą rękę? Ale faza. O! <laughs> Hej! Fajnie wyglądasz, chuderlaczku, ale idź sobie tam szukaj kogoś w tej kukurydzy. Nie, to jest jakaś farma psycholi. Dobra, spierdzielamy, jolo! Idziemy przed siebie. Tu nie mogę wejść. Tu jest dom. Czy my tu byliśmy już? Tu zamknięte jest w ogóle! Czemu to jest zamknięte? Aha, my stąd wróciliśmy. Bateria nam się kończy. Jakby się dało wsadzić kolbę. Kamerę kolbę wsadzić. To by było super, ale się nie da niestety. Gdzie tu jest wyjście? Cholera!
1 hour later.
Tutaj, tutaj, musimy wskoczyć tutaj, na pewno. Na pewno tu. Mur beton! Mur beton! Gonią mnie, chuje! Tutaj nie! Tu nie! Aaaa! Aaaa! Ty kurwa! Uciekaj, Eustachy! Jesteśmy ranni, przeciął mi nerkę. Drugą nerkę, dostaliśmy w drugą nerkę. Dobrze jest, chyba jest dobrze. Jest dobrze? O nie, o nie, znowu straciliśmy. O nie! Ten mi... Kill of Minecrafta! Kill of z Minecrafta. Zabił nas. Rozciął nam penis! Tak się kończy węszenie gdziekolwiek po jakichś farmach. Darmowa kastracja dla każdego. Chyba skończyliśmy ten koszmar, wam powiem, i chyba obudziłem sąsiadów, także w tym momencie tutaj będę się z wami żegnał. Naprawdę, to jest demo, a ja chyba muszę iść po pampersy na pełną wersję gry, która będzie w marcu. Idzie się zesrać, w szczególności jeżeli jest tutaj naokoło ciemno i macie słuchawki w uszach na full, wtedy jest naprawdę kiszka i kaszanka leci z tego miejsca, gdzie nas przecięli kilofem, także nieważne. Ja się z wami żegnam, dzięki, że oglądaliście, zostawcie kciuka w górę, tak jak mówiłem, udostępnijcie na Facebooku, powiedzcie, że wracamy w marcu z Outlastem 2, wpadajcie na Facebooka, Instagrama, Snapchata, wszystko macie w opisie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale, moi drodzy. Strzała!